Serwus, witam Was serdecznie. Chciałbym Wam dzisiaj zaproponować potrawę bardzo popularną na całym świecie. Na pewno ją wszyscy znacie. Jest to spaghetti, ale my ją zrobimy w naszej własnej odsłonie. Wspaniałe, wędzone podgardle wieprzowe, niedoceniane w Polsce. Jest ono ze skórą, a w skórze jest źródło kolagenu. Włosi do swojej carbonary użyliby guanciale, a więc podgardla wieprzowego, suszonego w jaskiniach, gdzie wiatry niosą sól morską, ale my użyjemy do naszej carbonary podgardla z polskiej świnki i do tego dojrzewającego w wędzarce. Bazą będzie oczywiście sarnina, która jest bardzo chuda, jest 9 razy chudsza od najchudszej wołowiny, dlatego potrzebuje tłuszczu z zewnątrz, a więc podgardla. Kroję podgardle w dosyć grube kawałki, dlatego że ono pójdzie na patelnię i zgubi 50% swojej objętości, dlatego ono musi się odznaczać w potrawie, musi być widoczne. Jakbym pokroił w mniejsze, by zniknęło i dlatego grube, solidne kawałki.
Wreszcie na stół trafiła baza do naszej carbonary, mianowicie najszlachetniejsza część sarny, comber sarny. Za chwilę go posiekamy dosyć drobno i wrzucimy do naszych skwarków, żeby nam się lekko ścięła, a później dołożymy resztę. Sarninę mamy posiekaną, za chwilę dodamy ją do skwierczącego podgardla i jeszcze jeden akcent leśny, kurki, które również dodamy do podgardla. Sarnina nam cudownie dochodzi z naszym podgardlem i kurkami. Musimy tak smażyć, żeby mięsa nie przeciągnąć, żeby nie odjechały z niego wszystkie soki. Mięso widzę, że już jest gotowe. Teraz odstawimy, żeby odpoczęło, a na naszym statywie i ognisku wyląduje garnek, w którym ugotujemy makaron z naszymi leśnymi dodatkami. I do tego następne akcenty naszej leśnej kuchni. Zrywamy pędy, młode pędy sosny, młode zielone szyszki sosny. Dodamy je do gotującej wody, a następnie do tego wywaru wrzucimy nasz makaron do naszej carbonary. Pędów musi być kilka i to wszystko tworzy nam taki lekko żywiczny makaron i po połączeniu z sarniną i z naszym podgardlem i innymi dodatkami stworzy niezapomniany leśny smak carbonary.
Teraz zmielimy, zmłotkujemy naszą sól morską. Powiem wam szczerze, że sól morska jest bardziej delikatna do takich potraw. Solą morską nigdy nie przesolimy. Do tego dodamy pieprz wielokolorowy. Pamiętajcie, że taki pieprz młotkujemy pod koniec przyrządzania potrawy i bezpośrednio zmłotkowanego wrzucamy go do potrawy. On da 300-400% lepszy aromat niż ten pieprz, który jest zmielony w papierku. Dlatego takie świeże przyprawy dają ten wspaniały końcowy smak. Do klasycznej carbonary dajemy ser, żółtka jajek, śmietanę, ale my nie robimy klasycznej carbonary, robimy leśną naszą carbonarę, dlatego dodamy tylko tarty ser pecorino romano. No takiego sera już nie jesteśmy w stanie zastąpić. Utrzemy go. Następnie za chwilę, jeśli nam się ugotuje makaron, tej wody od makaronu dolejemy do tego startego sera. Zrobimy taki płynny ser, taki sos i wlejemy go do naszego spaghetti, do naszej carbonary. Nasze młode pędy sosny już oddały swój żywiczny smak, dlatego usuwamy je. Już widać, żywica pływa dookoła garnka i teraz do tego wszystkiego pójdzie makaron. Nasz makaron musi być ugotowany al dente, a więc musi być lekko przytwardawy. On nam dojdzie na patelni. Musimy jeszcze dodać dwie łyżeczki wody z makaronu, dlatego że u nas w naszym spaghetti, w naszej carbonarze musi powstać sos. To nie może być suche, to musi być wilgotne. Za chwilę tą wodą zalejemy ser pecorino romano i również wlejemy go do naszego makaronu.
Nasza carbonara już jest gotowa. Ja tylko pozwolę sobie pokropić ją lekko naszą oliwą bazyliową. Kilka kropel. Zachęcam Was do takiego gotowania w altanach, na grillach, w ogrodach, na plażach, żebyście robili takie dobre rzeczy. Ja teraz spróbuję tego naszego utworu. Wspaniały posmak podgardla wieprzowego połączonego z sarniną. Aromat grzybowy. Makaron z lekkim sosem z sera pecorino. Do tego zielone, kwaśne i gorzkawe borówki. No, coś wspaniałego. Genialne. Dziękuję Wam. Życzę Wam wszystkim smacznego. Róbcie takie rzeczy. Do zobaczenia do następnego odcinka. Nie mogę się od tego oderwać. Pycha.